Siemanko widzowie, my dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek z Sniper Elite 4 i dzisiaj mamy misję Willa Giovi Fiorini. Także tak widzę co, my zaczynamy sobie misję, a mam nadzieję, że wy zasubskrybujecie sobie kanał Pączek FN, Julianson, też Matiseba. Bardzo dziękuję każdej osobie, która zasubskrybuje te kanały. I widzowie, my lecimy sobie z misją. Tutaj oczywiście zaczynamy od początku, no bo jak inaczej. <clears throat> Ciekawe jak ta misja się potoczy. O, tu mamy tego. O kurde, co my... Dobra, pominę to, bo to może być zbyt brutalna scena. Nie, my go związaliśmy. Tylko czemu? Z Kesslerem. Dobra, tylko... Dobra. Czyli ja muszę z każdym po prostu porozmawiać, tak? O to chodzi. Jeszcze z nią. Znaczy z nim, sorry. Zabij snajpera. O, rozpocznij misję. No dobra, widzę, to my rozpoczynamy sobie misję. Ile mamy celów? Ej, mało! Ej! Bardzo fajnie, bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo fajnie mamy, bo ja lubię taką misję, gdzie jest mało celów. Oj, aha, bo... Już mamy chłopa na sam początek. Dobra. Tego się nie spodziewałem. <clears throat> Ale musimy patrzeć na mapę, a nie lecieć, wiecie, prosto z mostu. Dobra. Jakby on już nas nie widzi, bo już go zdjęliśmy. O, widzimy kolejnego chłopa. <clears throat> Patrz, niech on idzie. Dobra.
Ej, co jest? <clears throat> Mamy to. Lecimy tam, czyli tam musimy zabić snajpera. A tutaj musimy zlokalizować informację. Dobra, widzowie, to... Oj, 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 mamy już oficera. Zobaczymy, czy miał coś dla nas. Miał, oczywiście, że miał. Grafik służb. Jak to zawsze oficery coś mają. No, znaczy no, nie zawsze, nie wszyscy oficery. Nie wszystkie. Kurde, jak to powiedzieć? Nie wszyscy oficery? No nie wiem, widzowie, jak to powiedzieć, sorry. Ja nie od tego. Dobra. Nie, no nie, no my nie mamy... Oh fucking shit. Dobra, dead. Oni się tego kompletnie nie spodziewali. A tak znienacka. O, ale widzę dokumenty musimy sobie wziąć. Właśnie. Na to trzeba uważać, właśnie. Dead. Szybko dokumenty. Wziąć to i uciekać stąd. <clears throat> No ale mam pytanie, skąd oni wiedzą, że... O kurde ty! A byłoby podwójne. Dawaj, dawaj, wychyl tam główeczkę. Jest, ale dostał w ogóle. Dobra. On dead. Czekajcie, widzę, muszę sprawdzić, która jest godzina, bo... Dobra. Ej, widzę, poczekajcie chwilę, zaraz już do was przyjdę. Dobra, widzowie, już jestem, już sobie wznawiamy tą naszą misję, tylko kurde zapomniałem, jak ona już ma, bo ona ma ciężką nazwę do wypowiedzenia.
Dobra. Oj, fuck. Oni będą nas trafiać na bank teraz. Dobra. Udało nam się tutaj uciec. <clears throat> O fuck, teraz musimy się tędy przedrzeć, cholera. Dobra. O kurde. Dobra. Dobra. A ja sobie tędy pójdę i S. <clears throat> Muszę zabić snajpera. Widzowie tutaj. Kurde, dobra. Na razie mamy czysto tutaj. Myślę, że przebiegniemy się szybko. Bo oni nie wiedzą, że tu jesteśmy, nie? Dobra. A wejście do tego budynku, kurde, gdzie może być? <clears throat> Dobra, w sumie nas to na razie mało interesuje. Tu jest gdzieś snajper. Co oni robili tym ludziom? Ej, co jest? No, ej, co to było, widzowie? Ale czekajcie, co mnie zabiło? No nie no. Ja nie wiem, co mnie zabija dalej. Widzowie, jest napisane zabity w akcji. Okej. Tylko jak zabity w akcji? Co on strzela stamtąd, czy co?
Zabij snajpera 12 metrów. Aha, pułapki to są. Dobra. Ej, no jak ja dostałem taki damage? <clears throat> Ja się boję, że to będzie jakaś pułapka od razu. Elo. Snajper nie żyje. Oczywiście przeszukujemy jego ciało. Snajper dead. Tam chłop leży, kurde. Co wy z nimi robiliście? Dobra, ważne, że zdjęliśmy tego snajpera. Nie, bo on w sumie... Czekajcie, musimy, może coś znajdziemy tu. Jakąś aptekę. Kurde. O fuck. <clears throat> Dobra. Kurde, co tu? Na razie to pistoletem sobie będziemy załatwiać. Teraz idziemy sobie tu. I widzowie, fiesta! Dobra. <clears throat> Tam jest dobra mój cel. To idę sobie tędy. A wezmę ich od tyłu. <clears throat> Dobra.
Dobra. Jak on tak w ciemności widzi? Dobra. <clears throat> Dead. Dobra, oni... Problemu nie ma. O kurde, jak mi przebiegł. Ej, co jest? Dobra, dead. Dobra, to amunicję pistoletową musimy zbierać. Ej, co jest? Przecież... Dobra. <clears throat> Dostał. Dobra, mamy to. Weszliśmy tu. Uruchom. Dobra, uruchamiamy. Idziemy szybko za ścianę. Dobra, szybko, lecimy, pyk. Dobra, mamy cel zrealizowany. A teraz zabij tego tu. Gostka. Dead. <clears throat> Dobra, zdjęliśmy go. Kurde, no, ja chcę amunicję do pistoletu. Dobra, bunkier oczyszczony. Teraz nie tutaj, tylko na mapkę. 356 metrów, pewnie po tym ewakuacja i jest okej, nie?
<clears throat> Dobra. Dobra. Tu stary. Dobra, ograliśmy ich taktycznie. Idziemy teraz tam właśnie. Czy teraz to w sumie... <clears throat> Ej, chyba nasi są w pobliżu, bo mam takie niebieskie kropki, nie wiem jak wy. Tak, to nasz? Tak, to nasz, elo. Wow, tutaj nasi ich bombardują, albo, bo... No zabił naszego! A to hamówka. Hamowa. Dobra, dead. O fuck, tu jest ta beczka. Muszę się... No właśnie, tego się bałem. Właśnie tej beczki. Jak? Jakim cudem? Dead. Dead. Dobra. <clears throat> Mamy to. A ja idę do celu, to nara. Wam pomogłem trochę. <clears throat> Dobra, ja skręcam tu. No jak mi to tyle zadaje, no. Jest takie upośledzone. Dobra, dostał. Nie chcę ryzykować już stąd. Dobra. Kurde, dobra, idziemy tam. Przez ten most. <clears throat> Tutaj cel mam wykonane, ale tam! Muszę tego zabić, tego chłopa. Ile ich tam?
Dobra. Za beczką. Oni widzę, że tu jest jeden. Chodź, szybko, stary. Dobra. Użyjemy Thompsona na tej misji teraz, dobra. Mamy to. <clears throat> Dobra, mamy to, pyk. Kurde, musimy zabić jakiegoś ich oficera pewnie. No ale tu ich jest dużo. Bo gdzie jest to wejście te tutaj, nie? Właśnie to jest strasznie ciekawe. Dobra. <clears throat> No nie no, jak on jeszcze nie dead? Dobra, obserwator dead. No, ile ich tu jest i jak oni mnie zauważyli, się pytam. Co obserwator jak zabijał, to powiedział: ej, tam jest! Ble, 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 ble. I umieram. No jak ten Jager? Ci Jagerzy mają tak dużo HP. Dobra. <clears throat> Dobra. Dobra. Mamy to. Dobra, chłop już zabity. Znaleziono klucz do sejfu, no. Przedostań się na miejski pałac i przeszukaj coś tam. Kurde, a to nie są te? Dokumenty. I kolejne dokumenty. Co jest? I kolejne! I co jest? Ile tych dokumentów tu jest?
No i co teraz? A, jest, dobra. Opuść teren akcji. <clears throat> Teraz musimy opuścić ten teren. Nie, nie chcę ryzykować, nie chcę ryzykować takiego. Dobra. Nie, tutaj nie ma po co tych wywalać czołgów, jak i tak w sumie w następnej misji prawdopodobnie ich nie będzie. Znaczy tych samych w sensie co tu. Dobra. A gdzie jeszcze mamy jakiś punkt ten? A my już nie mamy? Aha, no to... Widzowie, stąd zaczęliśmy misję chyba. Prawdopodobnie. Nie jestem pewny, ale pewnie tak. Gdzie mamy ten punkt? A. Dobra. <clears throat> Co tu jest? A jeszcze wywalę sobie to. A czemu nie? Mam po drodze to... Jeszcze przy okazji może wam pokażę, jak to działko się, wiecie, wybucha. Czekajcie. Uciekamy szybko. No, nie. Dobra. I patrzcie na to. No i pięknie. To niech se prowadzi poszukiwania, no. Ej, tyle martwych, a oni sobie normalnie chodzą. No i ten chłopczyk już się zorientował. O kurde. Dead. Dobra. Okiwaliśmy ich trochę. Oni są tam. Idą w jedno miejsce. I my idziemy tu. No i mamy to, widzowie, już sobie to wykonaliśmy. Jest! Ej, co jest? Ale ilu to jest rannych? No i bardzo dziękuję wam, widzowie, za oglądanie, subskrybujcie kanał i co? Nara!